Cześć, witam serdecznie widzów kanału GMP Garaż Moja Pasja. W tym krótkim filmie pokażę Wam, w jaki sposób wykorzystałem ostrówka do demontażu siłownika hydraulicznego. Miałem problem, żeby rozebrać ten siłownik, ponieważ w tej przedniej części dławica była zardzewiała, była tak zapieczona, że niestety młotek 3-kilogramowy nie przyniósł tutaj żadnego skutku. Mogłem robić jakiś taki specjalny ściągacz, żeby wyciągnąć to tłoczysko razem z tłokiem, ale niestety zajęłoby to sporo czasu i chciałem uniknąć tego, żeby robić jakiś specjalny przyrząd, dlatego pomyślałem, że może wykorzystam ostrówka i moc jego hydrauliki. Podczepiłem siłownik do ramy koparki i do łyżki, tak jak widzicie. I okazuje się, że niestety działając samym ramieniem, ostrówek nie był w stanie tego siłownika rozerwać. Dopiero w momencie, kiedy użyłem siłownika od łyżki, no to siła była już na tyle duża, sądzę, że tam było już kilka ton siły takiej rozciągającej i pozwoliło mi to na zdemontowanie tego siłownika. Także taka krótka migawka o tym, w jaki sposób można koparki użyć do demontażu siłownika. Do zobaczenia w kolejnym filmie.